Nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży Dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa.
Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wigrę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do ciebie i twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki Twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech Ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa.
Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki Twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech Ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem.
Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży Dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga.
Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki Twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech Ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą.
Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą.
Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży Dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą.
Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży Dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło.
Niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na Ciebie, na Twoją rodzinę, pozostanie wraz z darem uzdrowienia, uwolnienia, wiary, nadziei i miłości. Niech te dary nigdy od Was nie odstępują. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, choćby poprzez proste napisanie Amen.
Dziś jest Boży Dzień. Tak więc, niezależnie od tego, czy chodzisz do kościoła, czy nie, jeśli kochasz Boga, napisz Amen i pozwól, aby Boże zbawienie przyszło do Ciebie i Twojej rodziny. Jeśli chcesz, przekaż to swoim bliskim. Niech Bóg Was błogosławi.
Wpisz Amen i miejmy nadzieję na szczęście.
Jesteś szczęściarzem, że czytasz ten artykuł. Napisz Amen, niech Bóg Cię błogosławi, a w Twoim życiu wydarzą się dobre rzeczy.
Nie odrzucaj tego. Jeśli kochasz Boga, przeprowadź ceremonię Najświętszej Eucharystii. Niech Bóg zabierze wszelki Twój ból i problemy. W imię Pana Jezusa, niech Ci darzy radością i pokojem. Amen.
W tej mszy świętej modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, prosząc Go, aby zstąpił pośród nas, obdarzył nas Jego łaską i błogosławieństwem i prowadził nas ku drodze światłości. W naszych modlitwach oddajemy cześć imieniu Bożemu i prosimy Matkę Bożą Maryję, aby wstawiała się za nami przed tronem Boga. W tym uroczystym momencie niech nasze serca doświadczą wewnętrznego pokoju i radości oraz zgłębią miłość Pana. Niech nasze modlitwy i pieśni wznoszą się do góry, aby chwała należała do imienia Boga. W tej mszy nasze serca zostaną oczyszczone i odnowione, abyśmy mogli lepiej przyjąć ciało i krew Chrystusa. Panie, błogosław nasze rodziny i społeczności, niech będziemy zjednoczeni w miłości, wspólnie wysławiając imię Pana. Po zakończeniu mszy wróćmy do codziennego życia z mocniejszą wiarą i czystszym sercem. Niech nasza msza świadczy o chwale i godności Pana, aby każdy uczestnik mógł doświadczyć świętości i miłości Boga. Amen.
Jeśli przechodzisz przez trudny czas i potrzebujesz pomocy i siły, zostań na chwilę, chcę się pomodlić nad Tobą. Mam wiarę, że ta modlitwa i to błogosławieństwo może Tobie pomóc i wzbudzić w Tobie wiarę w Boga, który czuwa nad Tobą. Dobry Bóg niech przyjdzie do Ciebie z łaską pokoju i sprawi, że na nowo zrozumiesz i zinterpretujesz to, co się Tobie wydarzyło. Niech błogosławieństwo